Tak się jakoś składa, że tak sobie wymyśliliśmy z Natalią, że być może sztuka, teatr będzie jakimś takim elementem, który złagodzi to życie, które dla bezdomnych, jak Państwo wiecie, nie jest lekkie. Więc dzisiejszy temat to jest pasja, bezdomna pasja. Jest taki tytuł tego mini spektaklu.
Odpowiedział mi kumpel, popijając wódkę, że na starość, że nogi ma dobre, na starość nie narzeka, że wierzy w Boga. A czy ty wierzysz? Bo mało cię widzę w kościele. A coś po śmierci? Pożyczy pani stówkę. A chociaż złotówkę. Kupię półlitrówkę. Owszem, odłożył coś na czarną godzinę. A czy ty odłożyłeś? Odpowiedziałem kumplowi, popijając wódkę, że chmury są siwe.
To jest pierwszy raz, kiedy oni przyszli z inicjatywą, że chcieliby grać, bo do tej pory byli widzami, a w tej chwili byli aktorami i naprawdę oddali się temu bardzo.
Mam na imię Zdzichu, mam 51 lat. W 93 roku po 3 próbach samobójczych, po 13 pobytach w szpitalu psychiatrycznym spowodowanym piciem alkoholu, poszedłem na odwyk. Nie piłem 4 lata i 2 miesiące. I wróciłem z powrotem. Butelka wciągnęła mnie, bo najpierw ja wypijałem zawartość butelki, a potem butelka wciągnęła mnie. Piłem w swoim życiu wszystko. Oprócz smoły i lepiku piłem wszystko. Wiem, jak smakuje denaturat, wiem, jak smakuje wódka, piwo. A od roku czasu jestem bezdomny i jestem na ulicy.
Jestem bezdomny, rzadko chodzę jak do czy do kina, czy
Czy
posłuchać poezji, obejrzeć film.
Zastanowić się,
Po prostu potrzebuję tego.
Na mędrców, którzy ulepili golema na własne podobieństwo i na własną zgubę. Spójrz! Na rozpad atomu. Spójrz! Na rozpad moralności. Moralności. Ładu. Ładu. Sztuki. Sztuki. Cywilizacji.
Chciałem zobaczyć, jak to jest aktorstwo. Że aktorzy o czymś na przykład opowiadają albo grają jakąś rolę. Nie wiedziałem, jak to jest.
No i?
I było, potrzebowali ludzi, to przyszedłem, podniosłem rączkę i mnie złapali.
Szukał ludzi gotowych pójść za nim, by w głąb ich serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
To nie są ludzie łatwi do, bo nie mają żadnego przygotowania, prawda? Sprawa skupienia jest bardzo trudna, prawda? Sprawa powtórzenia, że wszyscy razem mają w określonym nastroju powtarzać, to było bardzo trudne. Jestem z nich bardzo zadowolony. To już zaczynają być, no, to mogą być aktorzy z takiego dobrego amatorskiego teatru, spokojnie.
Przeprowadziłem się do teściu.
Ja jestem przekonany, że można zrobić coś, że można wyjść z tego bagna.
Weź przyniesie, weź się powietrze. Wylądowałem.
A jeśli istotnie, mój Boże, na wzór swój stworzyłeś mnie Ty, Dlaczego mnie zmienić nie możesz? Dlaczego ja jestem zły? Dlaczego kochając zabijam i z wolną wolą mi źle? I jak ma się serce do kija, co bardziej zaboli dziś mnie? Ptakom oddałeś przestrzeń, by wolność kochały po kres. Psu darowałeś psie serce i wierny jest tak jak pies. A mnie dałeś serce kalekie, bo tracę przyjaciół i twarz. A przy tym nazwałeś człowiekiem, czy tylko człowiekiem, czy aż. Dziękuję za twoją niepamięć wszystkiego, co we mnie jest złe. Za każde moje pytanie i za to, że rozumiesz mnie. I za to dziękuję, że kocham miłością zieloną jak las, bo życie to sarna jest płocha, cierpliwym myśliwym jest czas. Dziękuję, że tak wiele znaczę i prawie nie znaczę nic. Ja, aktor twoich przeznaczeń, teatru twojego widz. Ja kropla deszczu w ocean, ja błyskawica dla burz. Choć jestem, już dawno mnie nie ma, gdy umrę, na nowo mnie stwórz. Choć jestem, już dawno mnie nie ma, gdy umrę, na nowo mnie stwórz.
Podobało mi się bardzo, jakie przeżycie było, jakby ktoś mnie dotknął taką różdżką w serduszko.